Proszę Państwa, a teraz nowość. Naukowcy donoszą, a dokładnie naukowcy tak z Uniwersytetu Oksfordzkiego, po przebadaniu 2000 pacjentów stwierdzili, że miód nie tylko pomaga w leczeniu, ale także może skrócić infekcje górnych dróg oddechowych o 2 dni, więc możemy chorować krócej i odrzucić.
Z Oksfordu. I odrzucić antybiotyki po prostu.
A, dokładnie tak.
Taniej, zdrowiej i skutecznie, jak się okazuje.
Zobaczymy, co na to nasi goście. Witamy serdecznie.
Magdalena Kozerska, propagatorka wiedzy o pszczołach, Fundacja Kochajmy Pszczoły. Dzień
Witamy,
Dzień
dobry.
Magdaleno.
dobry.
I Agnieszka Piskała, dietetyk. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
No dobrze, czyli o dobrodziejstwach miodu rozmawialiśmy wielokrotnie, ale podkreślmy je jeszcze raz. Co takiego dobrego, wspaniałego ma w sobie miód, że te nasze organizmy tak go bardzo, bardzo potrzebują?
Znaczy do tej pory, mimo że miody były brane na warsztat naukowy od wielu, wielu lat i nadal są brane, po dzień dzisiejszy nie odkryto jeszcze wszystkich właściwości miodu, także można zobaczyć, jaka tam jest cała armia dobroczynnych, miejmy nadzieję, wszystkich składników odżywczych. Nadal miód to 98% cukry proste, więc o tym pamiętajmy, jeżeli chcemy zdrowo ten miód do diety wprowadzić, to na przykład zastępując 2 łyżeczki cukru w herbacie zamieniamy na 2 łyżeczki miodu, a nie, że teraz, żeby było zdrowiej, to wrzucamy 4, bo nadal kaloryczność miodu jest bardzo duża.
Mhm.
Natomiast te wszystkie fitozwiązki, które pochodzą i z roślin, na bazie których miód jest przez pszczoły przygotowywany, ale również to, co te pszczoły wnoszą do produkcji miodu, no jest bardzo, bardzo dużo. Szkoda czasu chyba na to, żeby wymieniać wszystkie. Ważne, żeby tylko skonstatować to, że miód ma bardzo dobroczynny wpływ na nasz
Dobrze.
No jest o wiele tańszy też od antybiotyków, więc
organizm.
No i zdrowszy przede wszystkim.
dlatego o tym mówimy i
No.
Znaczy, antybiotyki zawsze mają całą kafeterię skutków ubocznych i te skutki uboczne długo się mogą za nami ciągnąć, ponieważ odbudowanie całej mikroflory jelitowej, która jest zniszczona przez antybiotyki, trwa około 3 miesięcy.
w jakimś sensie może bezpieczniejszy też, prawda?
Przy kuracji miodem na pewno takiego spustoszenia nie będzie. Natomiast też nie stawiajmy na równi antybiotyków przy ciężkich, jak i zapaleniach płuc na leczenie miodem.
Nie wszystko da się wyleczyć. Pani Magdaleno, Agnieszka wspomniała o dobrodziejstwach miodu, że nie mamy dużo czasu. Rzeczywiście, żeby coś takiego konkretnego nam zostało z tej rozmowy, to jeżeli mamy teraz ewidentnie ten moment, on się zbliża, kiedy ta odporność będzie fundamentem naszego istnienia z wielu powodów. Zawsze tak jest jesienią, w tym roku tym bardziej. Jeżeli już mielibyśmy zbudować odporność, jaki miód powinien być nam najbliższy?
To nawet nie znaczy, jaki miód, bo mamy wybór wśród różnych gatunków miodu. Natomiast musimy pamiętać, że miód nam nie pomoże, kiedy już jesteśmy mocno przeziębieni, tak?
Dlatego mówię o tym, jestem zdrowy i teraz buduję odporność.
Jestem zdrowy i teraz zaczynam.
Który?
Te miody, które mają najwyższe właściwości antybiotyczne, jeżeli chodzi o miody polskie, to jest gryczany, nawłociowy, nektarowo-spadziowy, spadziowy ze spadzi iglastej, wrzosowy i lipowy. Tak, to jeżeli chodzi o właściwości, wartości inhibinowe,
A mogę jeszcze jedno... A jakbym miał wybrać jeden.
Nie da się jednego.
Nie da się.
Gryczany! Gryczany.
Nie, ja mówię,
Nawłociowy.
Zawsze...
że to są nawłociowy na pewno tak, ale
Mhm. Nawłociowy.
Mhm.
gryczany tak samo, tak? Czy spadziowy ze spadzi iglastej też jest bardzo, bardzo wartościowy tutaj.
Mhm.
Zawsze słyszę, że gryczany po prostu działa oczyszczająco, odtruwająco. Jest tych właściwości jego niezmiernie dużo. Nie wiem, ile w tym prawdy.
Zawiera rutynę.
Rutynę. Mhm. A co jeśli chodzi właśnie o nawłociowy? Co on zawiera, co powoduje, że rzeczywiście buduje naszą odporność?
Właśnie miód nawłociowy, to się określa wartością inhibinową, ma najwyższą wartość, jeżeli chodzi o miody polskie. To jest taka wartość, która nam określa te właściwości antybiotyczne tego miodu.
Mhm. Mhm.
Czyli zamiast tego antybiotyku, jeśli jesteśmy na samym początku infekcji i
Tyku.
Nie, zacznijmy już teraz.
chcielibyśmy skrócić... A już teraz, dobrze.
<laughs> Dobrze.
Znaczy jako prewencja.
Czyli jako prewencja.
To ile w takim razie, jako prewencja, profilaktycznie, ile miodu dziennie, jak dokładnie, no bo łyżeczka miodu, jak to może
I jak go podawać, prawda? Jak jest najlepiej przyswajalny przez organizm?
Znaczy powiem tak, że już udowodniono, że dwie łyżeczki miodu mają korzystny wpływ na nasze zdrowie.
wyglądać? Mhm.
Okazuje się również, że forma podania ma znaczenie, że wziąć dwie łyżeczki, <laughs> nie wiem, czy na czy w ciągu dnia po prostu popić wodą, nie mają aż takich dużych właściwości jak miód, który jest rozpuszczony.
Mhm.
Czy to rozpuszczony w wodzie, rozpuszczony w mleku, czy w jakichś naparach typu, nie wiem, melisa.
Zawsze mówimy też, nie wrzucamy do gorącego, bo traci swoje właściwości.
To przede wszystkim tak. Jeżeli <laughs> dodajemy miód do jakiegoś napoju, musi być on w temperaturze nie wyższej niż 45 stopni.
Dodajemy, przepraszam.
Okazuje się, że te właściwości antybakteryjne, które teraz tutaj są takim kluczowym naszym tematem, w roztworach wodnych zyskują o 220% swoje właściwości antybakteryjne.
Mhm.
One się nie rozmnażają oczywiście, tylko po prostu ich biodostępność zaczyna być znacznie większa. Także mówię, jeżeli mamy do wyboru wypić tą klasyczną i mocno propagowaną przez wielu dietetyków szklankę wody rano z miodem czy z sokiem cytryny, jest to znacznie lepsze rozwiązanie niż zjedzenie na przykład kanapki posmarowanej miodem.
Tylko musimy pamiętać, żeby sobie tą szklankę wody z miodem przygotować wieczorem, tak? Żeby ona przez noc postała
Aha, że...
O!
To jest ważna informacja.
i wtedy rano możemy dodać troszkę ciepłej wody, cytryny.
Czyli rano za późno już?
Im dłużej stoi, tym właśnie tych wartości więcej
Puszcza.
Czy trzeba zasłonić, bo trzeba zasłonić szklankę?
pozyskujemy, tak? Tak samo jak z pyłkiem.
Hmm.
Nie.
Nie, one nie uciekają.
Nie. Nie uciekają, nie
Mhm.
Nie, nie uciekają.
wietrzeje, nie wietrzeje.
A czy można zrobić sobie taki shot odpornościowy, na przykład z sokiem z chrzanu?
Warto zamieszać.
Słyszałam o czymś takim.
Można, jeżeli ktoś chce mieć naprawdę dużo miejsca wolnego w autobusie, <laughs> można iść z czosnkiem i faktycznie te mikstury czosnkowo-miodowe czy chrzanowo-miodowe, bez maseczki wtedy można.
My uwielbiamy czosnek akurat, więc <laughs> nawet
Ja uwielbiam.
Znaczy ja też należę do sekty sympatyków czosnku, także jeżeli się połączy te właściwości, to na pewno tak.
nie czuję.
Natomiast jeżeli już mówię ze względów chociażby takich socjalnych, to tego typu mikstury zapodajemy sobie na wieczór, żeby właśnie też podczas nocy ta regeneracja organizmu była lepsza.
Drodzy Państwo, przy poważnych infekcjach no, niewiele jest medykamentów czy cudownych darów natury, jak miód w stanie zastąpić antybiotyki, ale teraz, w tym momencie, jak jeszcze jesteśmy zdrowi i chcemy zbudować naszą odporność na ten trudny czas, miód jest jak najbardziej wskazany i zachęcamy do spożywania go i Najważniejsze, w nocy go przygotowujemy.
Ale to było bardzo.
Tego nigdy nie wiedziałem.
Ale i potem musimy dodać ciepłą wodę. Wtedy dopiero przyswajają się wartości odżywcze.
Tak jest. A poniżej 45 stopni. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
serdecznie za te bardzo wartościowe informacje.
Mamy 18 lat.
Tak.
Jesteśmy pełnoletni, a wiecie, z czym to się wiąże? Mamy wiele, wiele praw teraz.